Witam serdecznie. 26. Międzynarodowe Targi Grupy Kapitałowej Specjał, targi spożywcze. Jest z nami pan Mariusz Siedlik, dyrektor sprzedaży na Polskę, kraje bałtyckie, Ukrainę, Tchibo Warszawa.
Witam serdecznie. Dzień dobry.
W ostatnim czasie nastąpił skokowy wzrost cen kawy. Jak rynek zareagował na te wyższe ceny?
To prawda, na przestrzeni ostatnich 2-3 lat mamy do czynienia z drastycznym wzrostem surowców. Kawa podrożała ze 100 dolarów do 250 i to surowiec, który stanowi podstawę produktu, w którym handlujemy. Natomiast zgodnie z pewnymi przewidywaniami konsumenci dla pewnych kategorii przyjemnościowych, do których należy kawa, słodycze, postanowili zaakceptować te podwyżki. Nie mówię, że ucieszyli się z tych podwyżek, ale każdy, kto rano sięga po filiżankę kawy po to, żeby mieć chwilę relaksu, odprężenia czy dobrego startu, był w stanie zaakceptować tą wyższą cenę. My oczywiście jako producent, jako Tchibo Warszawa nie przełożyliśmy pełnego wzrostu surowców na naszych konsumentów i myślę, że oni też to szczególnie docenili, wybierając częściej produkty Tchibo.
Jedna rzecz to cena dla konsumentów, a druga to tak naprawdę rodzaj kawy, czyli te poszczególne kategorie, kawa mielona, kawa rozpuszczalna i ziarnista oczywiście. Jak w tych kategoriach wygląda podział i udział w rynku?
Jeżeli chodzi o rynek tradycyjny small format, to tutaj oczywiście największym segmentem jest kawa mielona i ona stanowi ponad 50% pitej dzisiaj kawy, jednak ta tradycyjna metoda zaparzania kawy w filiżance, ona jest tą najbardziej popularną metodą parzenia kawy. Potem mamy kawę rozpuszczalną, która szczególnie zyskała na znaczeniu w ostatnich 2-3 latach, kiedy cena miała pewne znaczenie, dlatego że kawa instant w przeliczeniu na jedną filiżankę kawy jest kawą najtańszą. Cały czas najmniejszym segmentem w rynku tradycyjnym jest kawa ziarnista, natomiast ona z kolei ma najwyższą dynamikę wzrostu sprzedaży. I myślę, że patrząc w przyszłość i na rozwój sprzedaży kawy w małym formacie, to jest ten segment kawy ziarnistej, który będzie przynosił wzrosty dla całej kategorii.
Czy to znaczy, że przybywa nam smakoszy?
To znaczy, że przybywa nam smakoszy, to znaczy, że przybywa nam konsumentów, którzy stawiają na dobry, świeży produkt i chcą pić kawę najlepszej jakości. I tutaj Tchibo ma swoją ofertę i zaprasza wszystkich konsumentów kawy po sięgnięcie po nasze produkty.
Dziękuję serdecznie. Pan Mariusz Siedlik, dyrektor sprzedaży na Polskę, kraje bałtyckie, Ukrainę, Tchibo Warszawa. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.